Zewsząd informacje, że nasi demokraci już kombinują, jak tu skręcić i unieważnić wybory prezydenckie. Ale ja mam dla nich złą informację. Po pierwsze, Polska, z całym oczywiście szacunkiem, to nie Rumunia i u nas taki numer nie przejdzie. Polska to jest jednak ponad 1000 lat największej w Europie tradycji wolnościowej. Jeżeli oni będą próbowali coś takiego zrobić, to jestem przekonany, że Polacy wyjdą na ulicę. Dlatego ja przestrzegam. Od razu ich przestrzegam. I uzasadnienia, które my słyszymy zewsząd, jak mówi profesor Środa,
1 czerwca 25 roku zakończyła się w Polsce era kobiet. Mówię o mężczyznach.
Tak, znaczy muszę powiedzieć, że na przykład
Bo teraz się zezłościli po prostu i tupnęli nogą i powiedzieli koniec.
no dobra, ale przepraszam bardzo, no komuniści też się kiedyś zezłościli, tupali nogą, ale ja też tupałam nogą i nikt mi nie mówił: oszczędzajcie komunistów.
W dużej mierze ten wybór mężczyzn, bo to jednak w dużej mierze mężczyźni zadecydowali, jest skutkiem może za szybkiej, może za mało taktownej, może za mało sprytnej.
za dużo mężczyzn głosowało, że trzeba ich wysłać na jakieś szkolenie. Albo na przykład, jak opowiadają Michelity czy Marcin Gortat i inni, że nie może być tak, że mniejsze miejscowości decydują.
Małe miasteczka, czy wieś, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym. I trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić.
Czy już w ogóle, jak słyszymy, że okazało się, że młodzież, większość młodzieży zagłosowała na prawicę i to jest skandal, to w ogóle trzeba unieważnić. Więc nasi demokraci tak naprawdę pokazują, po raz kolejny zresztą, że oni niczego tak bardziej nienawidzą, jak właśnie demokracji. To pokazuje ich prawdziwe takie DNA, że demokracja jest dobra tylko wtedy, kiedy oni wygrywają. W tych wyborach cały czas, codziennie coś skręcali, jeżeli chodzi o równe i zasady i reguły, żeby te wybory wygrać. No przypomnijmy, tylko oni mieli, tylko Trzaskowski miał finansowanie z budżetu państwa dla swojej kampanii, znaczy oni mieli, a głównej partii opozycyjnej odebrali wszystko. Jedna miała wszystkie pieniądze z budżetu państwa, druga nie miała nic. Dodatkowo Trzaskowski miał jeszcze, jak się okazuje, duże finansowanie z zagranicy na firmę, której siedziba znajduje się w miejscu drzewa. Szukamy, tu zobaczcie, tu jest mapa, jedziemy. Gdzie to jest? O, popatrzcie, to tu jest ten. Szukamy, szukamy. O, popatrzcie, tutaj dojeżdżamy do... O, dojeżdżamy, to będzie tu, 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 tu. O! Dokładnie tutaj. O, słuchajcie, to jest właśnie, to jest siedziba tej warszawskiej firmy, która dostała skądś jakieś ogromne pieniądze. I szukamy siedziby tej instytucji, która prowadzi najdroższą kampanię w Polsce na Facebooku. O, znaleźliśmy, słuchajcie, to jest to. To jest dokładnie tutaj, to jest ta ulica. <laughs> To jest ta ulica, <laughs> gdzie tutaj firma się znajduje, która prowadzi tą drogą kampanię dla Platformy Obywatelskiej. Puk, puk! Dzień dobry. Czy jest Rafał Trzaskowski?
Chciałbym zobaczyć księgowego tej firmy, proszę Państwa. Może gdzieś z tyłu się schowali, ja sam nie. A może Sławomir Nitras jest gdzieś tutaj się znalazł. Słuchajcie, no nie ma. A druga strona tego nie miała. Miliony. Najdroższa kampania na Facebooku właśnie była z jakichś lewych pieniędzy finansowanych z zagranicy. Więc kto miał tak naprawdę przewagę? A do tego jeszcze 2/3 mediów oczywiście po ich stronie, taka to jest równość. Przejęte instytucje siłą, TVP w likwidacji.
Że prezesem TVP jest dzisiaj człowiek, który u Rafała Trzaskowskiego w spółce autobusowej zarządzał, że pani mąż czeka na ambasadorską nominację od nowego prezydenta, domyślamy się którego. To nie jest obiektywizm. To nie jest obiektywizm, pani nie powinno tu być. Musiałem to powiedzieć w imieniu wszystkich sztabów, które zgłosiły swój sprzeciw. Dziękuję.
I mimo tego wszystkiego przegrali i oni nie chcą uznać tego wyniku. Widać, oni codziennie z nich wychodzi. Dlaczego tyle tych młodych, prawda, głosowało, albo mężczyzn, albo ludzi z mniejszych miejscowości. Nie może tak być.
A może jeszcze gorzej nawet.
No, mamy taki problem, dlatego też na przykład powinno się prowadzić warsztaty dotyczące męskości. Takie warsztaty są prowadzone. Oczywiście w niektórych...
Ja już widzę, jak któryś mężczyzna idzie na warsztaty o męskości.
Nie, znaczy ja myślę, że jest problem.
Oni najlepiej ustanowiliby sobie takie reguły, że na przykład zamiast każdego głosu równego, to powinno być tak, że na przykład ktoś jak pracuje w TVN-ie, to ma 10 punktów głosu, a jakiś człowiek powiedzmy z małej miejscowości to ma 1 punkt. A ktoś jak pracuje w Gazecie Wyborczej, otóż w ogóle 12 punktów i jemu się powinno specjalnie tam zaliczać taki X i plus 12 głosów, a temu z mniejszej miejscowości dalej 1 głos. I wtedy to by była równa demokracja. No przecież ludzie oszaleli. I to widać, że trzeba ich całkowicie pozbawić władzy w Polsce, zanim zrobią wszystkim krzywdę i wywołają wojnę domową. Musimy to zatrzymać.